Widzowie, takiej ekipy naprawdę dawno nie było. Jest Bobo, jest Julia, Agentix, Elviso, a my
Mhm. Jak dawno?
Tak, elo.
jesteśmy w naszych Bagnowicach,
Hej, hej, hej!
Ojciec!
Bagnowicowych. Co?
Mama mnie
Co,
Ej!
bije!
bachorze? Jak nie
Nie
Matka mnie bije!
bij go, nie bij go, bo ci zabiorą te prawa rodzicielskie, no, czy jakoś
Podlaski?
Ej!
tak. Dobrze, chodźcie tutaj, musimy
Dawaj,
Czy jak?
zarządzić kilka... No nie klep mnie tutaj,
zębiaku.
A, nice.
lamusie. Ej, słuchajcie,
Co za lamus?
Nie bije.
jesteśmy w nowej wiosce, bo się przeprowadziliśmy i widzowie, kto z was nie obejrzy tego filmu do
Ale nowa.
Też.
Ej, chłopaki,
końca, ten nie może nazywać się prawdziwym widzem.
Ten lamus, elo.
chłopaki, czujecie to?
A zesrałeś się znowu?
Czujecie to? Tu jest fresh. Tu jest fresh!
Zapach twojej kupy.
Z nowego.
Dobrze, dobrze, proszę za mną, proszę za mną, dlatego że ja muszę z wami ustalić kilka rzeczy.
No.
W tym odcinku, widzowie, musimy wybrać sołtysa naszej gminy i
Co chcesz ustalać?
<laughs>
nie zostanie nim Bobek na pewno. Nie wytrzymałbym, gdyby Bobek tutaj został sołtysem.
Aha. Oho.
Po drugie, musimy wybrać nasze zadania,
To ja się wyprowadzam.
Ja
kto czym będzie się zajmował, bo spójrzcie tylko na to, mamy tutaj syf, kiłę i mogiłę. Patrzcie, tak nie może to wyglądać, że wszędzie jest zarośnięte, nie da się nigdzie przejść, a ja wiem, że Agentix i Elviso potrafią w
Oj, nie, nie, nie.
Ej, przepraszam, nie chciałam.
budowanie.
mogę zbierać grzyby.
Do tego wszystkiego będziemy musieli ogarnąć osobę odpowiedzialną za zbieranie surowców, takich jak drewno, czy chociażby węgiel, aby to oświetlić i abyśmy byli piękną, wielką społecznością. Przede wszystkim chciałbym się pochwalić tym, że troszeczkę przemieniłem domek.
Uuu, ale
Proszę zobaczyć, teraz w tym
Wow.
rozwój.
momencie mamy oczywiście
Ale
Ulala.
wysokiej jakości
pionierstwo.
Ulala.
Robi wrażenie.
wycieraczkę, ale proszę tu zobaczyć, mamy oczywiście tutaj węgiel, jakieś mięsko się przepala, ale na górze, Jezus, jaki to
Ekskluzyw.
Ej, to jest jakby luksusowo.
jest luksus! Szyby, kolorowe szyby!
Okej, to akurat prawda.
Oj, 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 oj.
Tu jest jakby luksusowo.
Co tu się odwaliło?
Mamy łóżeczko, jest moje, jest Juli łóżeczko.
Łóżka pod gołym niebem.
Mamy tutaj ścianę
A
Co jest w tej
z
gdzie jest
skrzynce?
takimi, że...
Bobka?
Stary, nic nie ma w tej skrzynce, więc proszę zostawić tą skrzyneczkę. Tutaj proszę
Ale proszę się
Tamta.
zobaczyć.
nie klepać tutaj, jest za mały metraż.
Proszę popatrzeć, naprawdę Zostaw to, zostaw to, bo ci naklepię, bo ci naklepię. No, co ty myślisz, że masz zbrojkę, to co? To, że ci nie naklepię. Wiesz, że tracisz
Ej,
Ale lamus.
właśnie łóżko, tracisz
ojciec!
Ej!
serduszko.
Się z kim tam się
Ojciec!
Ej!
z kim klepie?
Proszę zostawić.
Abra!
Co, Bobek? Co ty, Bobek, chcesz jeszcze?
Ty, tu jest, gdzie jest łóżko Julki?
No. No to na którym stoisz właśnie, no.
Ej, nie, nie, bo mi się tam zesra.
A gdzie jest Abry?
No to jest moje, stary. No a co? O co chodzi?
To będzie tutaj Bobka. <laughs>
Ale Bobek, ty w tym odcinku dostaniesz swoją własną norę. Zabieraj to obsrane...
A, ale ja chcę ze starymi
Fuj.
Jest.
Dobrze, proszę zobaczyć, tutaj mieszka
mieszkać.
Nie ma tak tutaj.
Agentix i Agentix nawet zrobił sobie bardzo ciekawy domek, bo razem z nim budowaliśmy.
Wow. Wow, ale dom.
Oj, oj, oj.
Naprawdę fajnie u niego tutaj to wygląda.
Ale dom.
Ma jakieś skrzyneczki, ma
Ale hacjenta.
No.
jakieś piecyki.
Uhuhuhuhu. Masz jedzenie?
Tu jest taki jakby luksusowo, wiecie co?
To jest jakby luksusowo.
O!
Wstaję, wychodzę. Oj, zdecydowanie, słuchajcie, muszę tutaj
Jeszcze jak?
Ta.
wychodzić, ale słuchajcie, podzielimy się zadaniami. Przede wszystkim Bobek musi dostać swój domek. I teraz tak, Bobek, czy ty chciałbyś mieć taki domek w tym stylu, tak jak tutaj domek Elviso, że po
Hehe. Nie.
Który lamus
prostu zwykły?
Ja chcę ten!
zgrifował mi chatę?
Ja chcę ten!
Czy ty nie chciałbyś po prostu lepianki z jakiegoś dirta? No coś mi się wydaje.
Ale ja chcę...
Z gliny jest glina?
Wiesz co? Ja mogę sobie ten przerobić na dirta, bo on jest w samym środku.
Nie gadaj, że to będziesz na dirta. Może jeszcze
Nie ma tak.
A!
cegły bagienne?
Nie, to jest największa chata, nie możemy mu jej dać.
Nie, no
A,
Patrz,
dajcie
to
już
To jest dom
mi ją!
na pewno zabieram,
zajęty.
zapyta dom Elviso.
to na pewno jest moje. Ej, dobra, to zrobimy tak, słuchajcie, podzielimy się zadaniami. Agentix, w takim razie ty z Elviso.
No.
No!
Jeszcze nie. Za dosłownie moment wy pójdziecie i zaczniecie odgrabiać liście i wszystkie te syfy, żebyśmy mogli ładnie
O.
Nie wiem, majster.
przechodzić, żeby tutaj było przejście aż do początku naszej wioski, bo sami widzicie, tak nie może być, że tu są liany. Te liany oczywiście trzeba tak przycinać od samej góry, żeby one nie
No, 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 no.
Tak lekko bagiennie.
odrastały. My z Juli i z Bobkiem zajmiemy się budową domku właśnie dla Bobka. Może wymienimy po prostu to
Uuu.
Uuu.
drewno na coś innego, ale zanim to zrobimy, zebraliśmy się dzisiaj, aby
Ta.
O matko.
połączyć więzem małżeńskim. Znaczy, o jaka żaba fajna,
Uuu.
Nie jestem jeszcze
ty!
Gdzie jest
gotowy.
Nie.
ale potężna!
Ej, ale żaba, jaka
Dużo!
Jaki
duża.
Tak łazi!
Ej, Bobek, to nie jest miejsce na twój domek!
szef, on ma chill.
Kurde bele, no lamusie ty.
Nie?
Słuchajcie, ja chciałem tylko ustalić... O, dzięki za tron, mordo.
Jest tron.
Ja chciałem tylko ustalić, żebyśmy podzielili się zadaniami. Prezydenta na razie wybierać nie będziemy, dlatego że póki co to my mieszkamy na jakimś bagnie, tak jak Shrek. Ale możemy faktycznie wybrać sołtysa
Wow.
Znajdźmy Fionę.
i osobę odpowiedzialną.
Uuu.
Sołtysa.
To tam masz żabę w sumie. Fiona to nie była... Nie, to czekaj, to była taka księżniczka.
Idę buziaka jej dać.
Znajdźmy Fionę dla Bobo.
Dobrze, dobrze.
Dam jej buzi.
Słuchajcie, zarządzam tak.
Tron kolego.
Głosowanie. Kto jest za tym, aby Elviso i Agentix byli odpowiedzialni... Bobo, czy ty się całujesz z żabą?
Odpowiedzialni za sołtystwo?
On całuje żabę, bo ona mu się przemieni w bagnową księżniczkę.
No.
Fujka trochę.
Bobo, ale ty musisz tak mocniej, tak wiesz.
I książę.
Ściśnij ją.
Całej siły. Uciskaj.
Co ty odwalasz, ty pacanie?
Wtedy pojawi się piękna księżyczka.
A ją
Lamusie, słuchaj mnie teraz.
Tak!
zreanimować, bo się zatruła.
Słuchaj mnie teraz, teraz tak, wybory robimy.
No.
Czy każdy jest za tym, aby Elviso i Agentix byli odpowiedzialni za wygląd
Nie.
Nie.
naszej wioski, za
Ja zgłaszam
Tak.
robienie ścieżek,
Nie.
swoją kadencję do wyboru na sołtysa.
oświetlanie i tak dalej?
Jestem przewodniczącym
Dobrze, Bobek co?
Również.
partii
Ja będę
Bobek i Juli co o tym myślą?
miłośników zboża i siana.
tutaj.
Co Bobek i Juli myślą o tych...
Myślę, że mogą być odpowiedzialni za to.
Za design, prawda? Czyli mamy 3 do 2, jesteście przegłosowani, fantastycznie.
No.
Dobrze, kto jest za tym, aby Bobo był sołtysem?
A nie.
Ja chciałbym coś powiedzieć. Moim zdaniem to jest naprawdę dobre podejście do rozwoju naszej całej wielkiej wioski.
Udzieliłem ci głosu, kolego.
Całujesz żabę.
Ja jako sołtys będę starać się o to, żebyście mieli jak najwięcej krówek do jedzenia.
Ej, dobra, wiecie co, chodźcie na słówko, ale bez
Żeby wasze krówki były...
Dobra, ja się zgłaszam.
Bobka, chodźcie bez Bobka na słówko na chwilę, no. Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj na słówko. Ej, wiecie o czym pomyślałem? Słuchajcie, dawanie
<clears throat>
O czym?
prezydentury Bobiksonowi to jest najgłupsze, co można zrobić, no nie?
Nie, no to nie ma
Zwalam.
Ale słuchajcie, słuchajcie, to nie jest prezydentura, to
opcji.
Zwalam.
jest bycie sołtysem, wiecie co?
Idiotyzm, okej.
Pomyślałem sobie o tym, dajmy mu tego sołtysa, bo i tak sołtys nie może w sumie nic zrobić. Tutaj i tak nie ma co zepsuć nawet.
No właściwie co?
Nie, bo się przyzwyczai.
Ale ja bym chciał być sołtysem.
Ale on nic tutaj nie zepsuje, a przynajmniej przez to, że będzie sołtysem, to nie będzie wymyślał głupich rzeczy, tylko będzie mu się wydawało, że jest ważny i będzie po prostu się chełpił i będzie sobie siedział w swoim zamkniętym umyśle.
Ale on się zbyt poczuje znowu, stary.
Ale co on może tu zepsuć?
W sumie nie, ja się zgodzę z Abrą.
Tu się nie da nic zepsuć, to jest pusty las tak naprawdę.
Co tu może...
On się będzie znowu rządził.
No, może las spalić, ale co więcej.
Ale co z tego, że będzie rządził? Co on zarządzi? Żeby wszystko z dirta? I tak tam jest wszystko z dirta już w tym momencie.
Nie, bo jeszcze mi zatruje moje oczko wodne.
Ale ono i tak jest zatrute, tam jest błoto.
Właśnie. 3 razy na nie, przegłosowany.
Ej, dawajcie, damy mu tego sołtysa, serio, on nawet nie jest w stanie nic tam zepsuć, nawet choinki tam nie wsadzi, bo tam nie ma miejsca na choinkę.
Ha, ha, ha.
A tak będziemy mieli z nim święty spokój.
No to niech będzie.
Bądź ogrodnikiem.
Gdyby on został na przykład księgowym, to przecież on nawet nie umie dodać 2 do 3. To jest jeszcze chyba gorszy pomysł, co?
Ej, Abra, mam jeszcze Lepszy pomysł.
Dawaj, jaki masz pomysł,
To niech rowy
Może zróbmy
mordo?
kopie.
tak, żeby on został sołtysem, ale powiemy, co niekoniecznie oczywiście musi być prawdą, ale żeby cokolwiek, dosłownie cokolwiek zmienić w wiosce, musi być przynajmniej 50% głosów mieszkańców, których jakby jakiś głupi pomysł
No, rozumiem, rozumiem. Aha. Dobra, Bobek, słyszałeś?
O!
zrobił, to i tak nie zostanie.
Zostajesz sołtysem,
<laughs>
Tak?
siema. Co to jest?
Ale słuchajcie, ja wam powiem, bo ja tutaj odkryłem skarb, jak was nie było.
Mhm. Jaki skarb?
Aha, jaki skarb, no?
Aberka, stań w tym miejscu tutaj.
No, stoję, no i co
Pod tobą jest
Żeby tam dziurę
jest?
skarb.
zrobił.
Ej, gdzie?
Wybuchnie coś.
Pod tobą jest skarb.
Tu jest skarb? Co to było, stary? Co ja znalazłem właśnie?
Idź tam.
Mięsko!
O, no i taki sołtys, to mi się podoba. Dobra, ty, Bobek, słuchaj, zostajesz
<laughs>
Co?
sołtysem, ale ustalamy taką rzecz, że
Tak?
No.
jeżeli chciałbyś coś zmienić, jakąś, nie wiem, ustawę czy coś w naszym mieście Bagnowice, bo ej, w ogóle ustalamy, że to się nazywa Bagnowice?
O! Dobra. No.
Dawajcie.
Niech będzie.
No. Dawajcie nazwę Bagnowice, widzowie, co myślicie o tej nazwie?
Dawajcie.
Ale ustalamy, że jeżeli chcesz coś zmienić, to minimum 50% mieszkańców musi się zgodzić. Dobrze, zapraszam za mną.
Dobra, to w takim razie będę musiał z wieśniakami rozmawiać.
To jeszcze pomyślimy. W takim razie, skoro ustaliliśmy, to Agentix i Elviso zajmują się designem naszej wioski. No bo sami widzicie, że w tym momencie ja nawet nie wiem, dokąd idę.
Mhm.
Tu jest taki syf i taki właśnie harmider. Tak wyglądać to nie może.
Chaos.
Natomiast ja, Juli i Bobo zajmiemy się właśnie designem. O, w sumie to wy trafiliście, a ja nie. Zajmiemy się designem domku Bobo. Bobo, ty chcesz mieszkać w tym miejscu, tutaj?
O!
Bo tutaj coś ora.
Tak, ja mogę w tym fajnym
Orej pole.
Dobra, no
miejscu mieszkać.
Ora pole.
to co, ale no to co, podmieniamy to, stary, częściowo na dirta i częściowo na cegły, te takie wiadomo.
No, całe to drewno zmieniamy na dirta.
Dobra, masz siekierkę, stary, bo jak nie, no to po prostu.
A, mam.
Dobra, to rób, a ja w takim razie postaram się zadbać o błoto. Ty, Juli, w takim razie też skopuj tutaj z nim drewno i podmieniamy.
To ja mu ogarnę ogródek.
Dobra, a ja w takim razie ogarnę błoto, tylko teraz tak, skąd ja mam ogarnąć błoto, żeby go nie zniknęło?
Popsuwa.
Tego błota jest kilka O, i bardzo dużo z tego błota.
Ale to błoto jest takie, który kolor?
Stary, ja biorę to zwykłe, to takie granatowo-fioletowe, takie szare jakby, no nie?
Domek trochę już zniknął.
Ale
Ale ja chcę, jak coś tu z dirtem to pomieszać.
tak, z pszenicą, ja mam bardzo dużo pszenicy. A właśnie, Juli, słuchaj, sprawa do ciebie, Juli,
Nic?
O.
ty zajmij się robieniem farmy, dobra? Potrzebujemy farmy pszenicy, bo właśnie z farmy pszenicy, czyli z pszenicy i z tego błota, robi się właśnie te cegły bagienne, o których Bobo mówi, te, które
Dobrze.
Co?
mamy na podłodze. Tak, stary, nie żartuję. Serio, to się robi z błota i z pszenicy.
O serio?
Uuu.
No, dobra, mam w tym momencie stack, czekajcie, stack to będę miał dosłownie za moment. I teraz tak, właśnie biorę ten stack, teraz biorę właśnie tą pszenicę i robi nam się utwardzone błoto. Z utwardzonego błota robimy tak jakby stone bricki i robią nam się błotne cegły, rozumiecie? Wszyscy rozumieją, więc robimy, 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 nie
Nice!
Lifehack.
przestajemy. I serio, teraz
Ja też mam trochę pszenicy, więc
Top 10 lifehacków.
top 10
możesz przyjść.
Numer 1.
lifehacków! Wyrzuć Elviso z wioski, to nie będzie wojny! Dobry lifehack?
Siema.
Dobry lifehack, Elviso odszedł ci?
Dobry, robi wrażenie.
Ej, ale on jest genialny.
No, robi totalnie wrażenie.
I jeszcze taki prosty, to jest po prostu lifehack.
No, ej, ale słuchajcie, panowie, wy naprawdę, mówię tutaj do Agentixa i Elviso, zróbcie tak, żeby te liany też były od góry, gdzie niegdzie oczywiście zepsute, żeby na ścieżkę nie nachodziły, bo ciężej się przez to chodzi, czajcie, no nie?
Bardzo proste. A ja będę przycinał, gościu.
Tak, ale chodzi mi tylko o to, że jeżeli przytniesz je na wysokości głowy, a one będą rosły
Uuu.
To i tak odrośnie.
gdzieś wyżej, to one odrosną, więc zróbmy tak, żeby po prostu odrastać nie odrastały.
Duża ma być ta farma?
Znaczy, tak naprawdę to potrzebna jest bardzo duża, więc możesz zrobić ich kilka po prostu.
Bardzo duża.
A ja mam dwa staki cegieł błotnych, więc muszę wyjść tutaj na górę.
Okej.
Nice!
Okej, let's go! Czyli Bobek, robimy, patrz, tutaj takie cegiełki, a masz dirta?
Tak. Uuu.
Masz dirta? Miałeś mieć dirta, no to...
Trochę mam dirta.
Dobra, no to jak wziąłeś, to spoko. To powiedz mi, gdzie ląduje dirt, a gdzie lądują cegły?
Uuu, elegancko wam idzie.
Bo w ogóle te cegły są mega ładne.
To na razie, wiesz co ci powiem,
No.
Nie?
stawiaj te cegły, a ja sobie tak co jakiś czas postawię, wiesz, takie zrobię mozaikę.
Dobra, dobra, dobra. Widzę, że Juli robi farmę, tylko nie wiem, czy to jest ogólnie najlepsze miejsce pod farmę, tak szczerze, bo tutaj raczej Bobo będzie z niej korzystał, a to musimy korzystać my.
Tak. No to jakieś
Właśnie.
Wszyscy musimy
arbuzy wylazły, albo to...
A tutaj robisz, aha, bo to będzie taka duża tutaj farma.
korzystać.
Ej, spoko, jakbyśmy mieli takie jedno skupisko na przykład farmy, no.
Tutaj jest farma, ej, no.
Masz tu jeszcze błoto, czy nie?
Mam, tylko poszedłem zobaczyć, jak tam im idzie, no nie? Ale mam.
Dobra.
Tam spoko idzie.
Bobek. Ale ten domek był ładny, a ty w tym momencie postawiłeś tego dirta jak jakieś...
No. No to jest koksuwa!
Co on z nim zrobił?
Nie no, stary, to
Nawet nie
No
wygląda naprawdę
patrzę.
ładnie wygląda.
bardzo źle. Nie no, ziomek, ziomek!
Nawet nie patrzę.
Czy ty choć raz mógłbyś zrobić naprawdę ładny domek, czy to musi zawsze wyglądać jak totalne kupsko?
No ja się to masz faktycznie, tutaj jest brzydko, to trzeba to usunąć.
Dupskę.
I tu trzeba o!
Ja nie wierzę, naprawdę, budowanie z Bobkiem, to jest właśnie, słuchajcie, budowanie z Bobkiem, że to wszystko musi wyglądać jak po prostu kupsko, no.
Widzowie, napiszcie, że jest ładne, to wtedy powiemy, że jesteście
Ja nie wierzę, dobra, dobra.
Dobra, to ja idę w inne miejsce budować też tą farmę.
fajni. <chuckles>
Dobrze, no to u nas przy domu możesz zacząć budować, dawaj, dawaj, a tutaj w środku, o Jezus, no.
Aha! Ej, dasz mi w ogóle te cegły? Weź mi daj te cegły.
Tak, daję ci, stary, już te cegły, masz tutaj, patrz to, masz tutaj, coś ci też
Dobra.
Tutaj taka duża
wyrzuciłem.
A ja ci dam to, masz.
będzie.
Ej, w ogóle te alejki, chłop... O, dzięki za pszenicę. Te alejki tutaj całkiem spoko wyglądają.
Git jest to, nie?
No.
No.
Ej, powiem szczerze, naprawdę fajnie to wygląda, tylko w tym momencie nie wiem, czy nie jest trochę za mało gęsto, ale chyba do tego przywykniemy, do tego obrazu.
Okej. Witam bardzo gorąco. To jest spoko, stary. To masz właśnie już końcówkę.
Trzeba będzie tylko jedyne co, to wiecie, poogarniać na przykład płoteczki, żeby jakieś płotki sobie stały, na przykład z jakimś, nie wiem, wiecie, chociażby pochodnią, czy te sadzonki namorzynu i tak dalej, i tak dalej.
Koniecznie. Jeszcze chodźmy może przed siebie.
Idę tutaj za wami, ej.
Sobie skręćmy w prawo.
Dobra, fajnie. A mamy wyjście w ogóle?
Tutaj też wszystko ładnie przycięte.
Dobra, ale mamy jakieś... Aha, tu jest wyjście,
Iście?
Patrz, idziesz sobie o
tak?
Właśnie je tworzymy.
tędy. Masz 3 różne wyjścia, stary, na luzie.
Dobra, no to dawajcie. Ej, to naprawdę mega, mega spoko w takim razie, to wiecie co? Ja w takim razie wezmę teraz płotki. U, jakąś księgę receptur odblokowałem. Wezmę płotki i spróbuję w takim razie troszeczkę też pochodnie tutaj
Uuu.
Uuu.
poustawiać, więc wy róbcie dalej, a ja zadbam właśnie o to, żeby tutaj też troszeczkę było oświetlenia, bo na tym nowym Minecrafcie jest wszystko bardzo ciemno. U was też to tak wygląda ciemno? No właśnie.
Tak, tak, wszystko jest takie ten.
To jest mega ciemne.
Dobra, tutaj też sobie to przerobimy. Weźmiemy sobie tak, zrobimy sobie tak, zrobimy sobie tak, tutaj cium, tutaj cium, dobra, okej, okej, mam 27 płotków, mam jeszcze tutaj 32 pochodnie.
Ale mam hawile.
Ale masz hawirę, Bobek, no, robi
Ale jaką potężną.
Papirę.
wrażenie. Dobra, tutaj patrzcie, możemy zrobić tak i teraz tak, tu damy pochodnie, tu damy pochodnie, teraz tak, tutaj możemy dać, patrzcie, o właśnie, tu będzie płoteczek z pochodnią, tutaj przy samym wejściu będzie, o, i od razu to będzie lepiej wyglądało.
No. Uuu.
A Elviso, powiedz mi, bo ty na przykład uwielbiasz kwiaty w Minecrafcie, no nie? I zawsze nasze miasta były z
I kocham kwiatuszki.
On jest
kwiatami.
Kwiatuszki!
fanatykiem kwiatów.
Różowe kwiatuszki dla Elvisa.
Czy tutaj, stary, też będą kwiatuszki ogólnie, czy nie? Bo to jest dla mnie...
Tu będzie mnóstwo bagiennych, błękitnych kwiatków, jestem tego pewien.
Tu...
Oj, Elviso, podoba mi się ten
Uuu.
Idealnie tu pasują, tak szczerze.
pomysł, podoba mi się to,
To nie?
Dobra, czy taka farma może być?
już mi się, stary, to podoba. Czekaj, czekaj, zaraz przyjdę i zobaczę.
Jest cudowna, jest bardzo piękna.
Dobra, tutaj postawię, okej, tutaj spoko to wygląda, tutaj byśmy dali, myślę, jakieś, o, jeszcze płoteczki.
Już tutaj wstawimy spoko.
Uuu, pomyślałem o czymś ciekawym, tylko potrzebowałbym trochę żelaza.
No. Dobra, stary, ja ci niestety nie dam, bo żadnego żelaza w tym momencie nie dam, ale wiem, że Elviso coś miał, więc może Elviso ci akurat tutaj da.
Ale tak troszkę. Tak, Elviso, musisz dać mi żelazo.
O, tutaj patrzcie, jak to będzie śmiesznie wyglądało, jakbyśmy tak zrobili.
Dobra, mamy tutaj przejście od nas z chaty.
Tutaj byśmy tak zrobili.
To jest nasza chata?
Dobra, dobra, ej, czekaj, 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 gdzie jest ta farma, którą miałem zobaczyć? Pokaż mi tą farmę!
Mam w domku w skrzynce.
Tutaj.
Www Abra, ej, ty patrzcie, jakie fajne bluzy.
Tu stoję.
Ja mam fajną bluzę i przez to jestem fajny, elo. No, a ja tutaj, gdzie jest? A tutaj zrobiłeś...
Tu.
Ej, duża ta farma. I całkiem myślę spoko, szczerze, naprawdę.
Robi wrażenie.
Fajnie, że mamy tutaj coś takiego. Dobra, to tutaj też.
Robi wrażenie.
Ej, naprawdę tutaj to
Dobra.
No, no.
robi wrażenie, let's go.
Patrzcie, co teraz robimy.
Nie, bo
Stworzyłem
Dobra, pyk,
mówiłem.
trochę lampek, no i teraz można się pobawić.
pum. Ej, lampki jeszcze, o kurde, jaki my design.
Oj, oj.
Ej, trochę za nisko chyba, dawaj, na takiej wysokości.
No dobra, ona jest mocno za niska, ale tutaj.
No, troszeczkę za nisko. Ej, ale naprawdę tu już zaczyna się robić tak ładnie, widzowie. Naprawdę, ja cię sunę, jakie wy miasto tutaj ma.
No.
A, Bobek, ja mam tylko twoje łóżeczko, więc muszę ci tutaj je oddać.
O,
Czekaj, poprawię ci tutaj.
Taki vibe to ma swój.
stuwa.
Ale cywilizacja.
Tu będzie twoje łóżeczko, a teraz tak, w twoim środku domeczku.
Taki wiejski vibe.
Czekaj, czekaj, wow, namorzynowe drewno takie z każdej strony, okej.
Są ryby tropikalne.
Ryby tropikalne tu są, stare?
Naprawdę?
O!
Gdzie?
Co ono tu robi?
Czekaj, pokaż, gdzie ty jesteś, Elviso?
Chodź, chodź do mnie, stary.
Chyba je porąbało.
A w którą, bo jestem przy tej a tam jesteś, ej, ryby tropikalne w takim miejscu?
Plecy abra.
Co tutaj miałyby, stary, robić ryby tropikalne?
Je porąbało, naprawdę.
Nie wiem.
O
Pokaż.
Chyba muszą pływać.
kurde, co jest?
Co tu się w ogóle dzieje? Abra, chodź szybko.
Co
Abra.
Co to jest za miejsce?
jest?
To są serio ryby tropikalne? Idę do ciebie,
Gdzie
Ej, w ogóle to jest
Elviso.
macie?
taka jaskinia, nawet bym o tym nie pomyślał.
Co jest, Elviso?
No właśnie chyba wypłynęły stąd.
Czemu to są ryby? Ej, dobra, to jest chyba troszeczkę zbagowane, mam wrażenie, wiesz, mordo?
<chuckles> No, lekko może być, ale
A bardzo.
Ej, naprawdę, trochę dziwne miejsce.
ja tam nie narzekam.
Serio, trochę dziwne miejsce, no ale dobra, może w sumie niech sobie tutaj żyją, jakby wiesz, mi to nie przeszkadza.
Wow.
Są villagerowie, oni też się tutaj super bawią.
O, oni tutaj są
Ej, w ogóle
Tylko pływam.
super lokalnymi mieszkańcami.
już jak się tutaj przechodzi, to naprawdę wygląda to mega dobrze. Serio, wygląda to, no dobra, niech to zostanie może.
Dobra, urozmaiciłam trochę farmę.
To nie.
Dobra, idę tutaj zobaczyć tę farmę.
Ale ładna, Juli, fajna.
Wow! Mocne! Ej, naprawdę, to, że my będziemy w ogóle mieli tą farmę, to jest mega spoko, ale słuchajcie, ja muszę jeden bardzo mocny item tutaj odłożyć.
Ej, dobra.
Mianowicie, patrzcie, ja mam tutaj brewing stand i oczywiście ten brewing stand musi mieć swoje miejsce.
<clears throat> Co on robi?
Chciałem go postawić tutaj. Brewing stand to jest to na potki. I wydaje mi się, że on może tutaj stanąć jak najbardziej.
A.
Dodatkowo mam jeszcze pnącza, więc pomyślałem, że moglibyśmy dać tutaj pnącza i one sobie, patrzcie, urosną tutaj i sobie urosną tutaj. A ja w ogóle, patrzcie, mogę sobie i tędy wychodzić, no nie, ale mogę sobie też z domku wychodzić tędy, dlatego tutaj właśnie nie ma szyby. Bobek, jak ci idzie w tym domku? Wow! Co ty gadasz, że ty taką jazdę sobie tutaj robisz?
Superancko!
Ej,
<laughs>
Co on odwala?
mocne. Znaczy, czemu
Tutaj.
Co jest?
to łóżko, stary, tak...
No ale klimatycznie,
Co on tu odwalił?
Dobra, jeszcze tutaj i tutaj.
nie to jest na pod tym.
Stary, jest dziwnie, wiesz co? Ja może ci tutaj na przykład też trochę oświetliłbym, patrz, tutaj bym ci dał pochodnie.
O.
Ej, naprawdę trochę dziwnie wygląda twój domek, powiem ci szczerze. Ej, tutaj Agentix jak ładnie to wygląda.
Jest superancki.
Nie, naprawdę, szczerze, jestem mega, mega pozytywnie zaskoczony, jak nam te prace idą, bo teraz to miasto Bagnowice już wygląda mega
No sprawnie to, nie?
Wygląda trochę jak miasto.
wow! Ej, ta farma jest taka dobra. Serio, jest taka
O, a tutaj
Duża.
potężna.
zrobię strefę Chillu.
No to zrób sobie strefę chiliksu.
Chill.
Essa jest robiona tutaj. Dobra, wiecie co? Pomyślałem sobie o tym, że możemy też niektóre drzewa podmieniać w ogóle na te czerwone. One mogą naprawdę fajnie wyglądać, więc czekajcie.
I w sumie racja, stary.
Ja bym tutaj zrobił tylko jedną rzecz. Nie mam za bardzo kamienia, ale to patrzcie, zrobimy sobie nawet drewnianą siekierkę. Patrzcie, patrzcie. Znaczy, zobaczymy, czy mój projekt w ogóle ma tutaj sens. Znaczy, jeżeli nie będzie miało to sensu, to sobie tutaj poprawimy, ale patrzcie, gdyby zrobić tak.
No, trzeba sprawdzić.
Okej, to jest trochę inny rodzaj drewna i on wygląda dość ciekawie, a potem możemy to jeszcze okorować. Dobra, poprawię całe jedno drzewo i zobaczymy. Po prostu sobie przetestujemy wtedy, więc czekajcie, zrobimy sobie tak. Dobra, tutaj niestety, ale trzeba będzie troszeczkę więcej tego zrobić, więc robimy tak, tak. Teraz rozwalam sobie to.
Ej, jak przekombinował.
Okej. Ej, mocne to będzie, tylko agent, bo akurat ty myślę, że mógłbyś się tutaj wypowiedzieć, skoro akurat jesteś blisko. Patrz, stary, czy my zostawiamy coś takiego, czy raczej ty byś to okorował, stary?
No.
Szczerze.
Wiesz co, ja bym to zostawił, fajnie wygląda.
I kombinator.
Bo moim zdaniem to wygląda dość ciekawie, no nie?
Bez okorowania. Bez okorowania.
Bez okorowania, całkiem spoko, naprawdę, z tymi pnączami to już w ogóle będzie to dobrze wyglądało. Nie, no nie mogę z tego domku, Bobo.
Nie bardzo.
Naprawdę, no nie mogę, że to jest wszystko
Ale on jest
Nie.
takie Ja, no
ładny! Co ty chcesz?
A.
patrzcie, co to jest za miejsce. Dobra, stary, masz tutaj
Sranie w banie.
<laughs> Gorzej niż padła.
łóżko, masz tutaj drugie łóżko, stary, wiesz co? To będzie świetnie wyglądało na domek dla villagerów. Fantastyczne miejsce na domek dla
Aha. Ja ci
Perfekcyjnie.
villagerów. No, naprawdę mega dobrze to będzie wyglądało.
dam.
Żaden villager chyba by się do
Ej.
Żaden.
tego nie skusił, sorry.
Ej, tutaj naprawdę z tymi
Aha.
Biłby się.
kurcze, jak tutaj się zrobiło to miejsce, jest mega, mega, mega ładnie. A, Juli w ogóle robi tą strefę chillu, idę zobaczyć w takim razie.
Strefka chillu.
Siemanu! A, bo ty tutaj takie coś robisz. Ej, mogę dać ci trochę liści, jakbyś potrzebowała, to masz w sumie tutaj liście.
Tak. O, a daj mi tak, żeby one wisiały, jak te plącza mają wisieć.
Ale to one muszą urosnąć, one muszą urosnąć i one będą.
Robię plącza, liście.
A, dobra, dobra.
Ale nie od dołu, w takim razie nie od dołu, właśnie nie od dołu, tylko one sobie będą rosnąć jakby po dwóch stronach, więc jakby spoko, tylko musisz im po prostu dać tutaj trochę czasu, no nie?
Bez siebie.
To nie jest tak, że one
No dobra, dobra.
Musisz dać im chill.
urosną w przeciągu sekundy. Po więcej przygód subujcie nasz kanał i tutaj klikajcie w jeden z tych dwóch filmów www.abra i trzymajcie się!
Subskrybado!
Hello!